Dwóch za mną biegnie na... Aaaa! Chodź, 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 chodź. O!
Admiros.
Kampania! Chcę go zobaczyć na swoje żywe oczy. O! O! To fuck!
Sio!
Eee!
Jak wygląda, jak się zsuwam?
Eee! Właśnie tak. Jak to wygląda?
Patrz na mnie.
<laughs>
Kill.
Taka, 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 taka. Eee.
<laughs> Dosłownie, jakbyś się sunął bez, bez animacji.
A spinanko? Jakie to jest głupie. E, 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 e. What the shit?
Tylko, tylko tego po lewej stronie na dole się nie da wyłączyć.
No niestety.
No, to za dużo miejsca nie zajmuje.
Ale przeszkadza.
Ile tu jest rzeczy, co jest?
Wall climbing. Okej.
<laughs> Wall climbing!
Wall climbing.
Spider-Man!
Czekaj, to masz jeszcze spin key plus move forward, primary attack, air hit.
A co ten żółty pasek się tak ładuje?
Ej, może się od ściany nawet odbijać, jak się rozpędzisz.
Tak.
Ej, żółty pasek mi się ładuje, on jakąś moc ładuje.
Może być. I don't know. A można się bić? Ej, ty!
Można.
E. E. Press E to kill! Czekaj, press E to kill!
Ciekawe.
Press E to kill! E. E.
<laughs> Skrę skręcam ci kark.
E. Skręcam mu kark! Chodź tu!
W tym miejscu, Max. Dosłownie, twoja, twoja <laughs> głowa się przekręca.
Au! O, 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 o czekaj.
Czekajcie, bo ja tu parkour robię.
No masz.
Odsuń się. <laughs> Jakie to głupie. Zostaw mnie! Nie, zostaw mnie!
Dobra, to co, spawnuję te, te, co chcemy zespawnować na początek?
To czekaj, no po, poczekaj chwilę.
Jak one działają ogólnie? Ty musisz im coś kazać, czy one same chodzą?
Nie, po prostu same biegną.
<laughs> Spałnisz i po prostu włączasz im myślenie i uciekasz.
Tak!
Tak, tak, po prostu tak, tak to działa.
O, wow!
Uuu! Uciekam stąd! Uciekam stąd!
Mhm.
Ale musiałeś wymazać drzwi.
Au!
I, i. Czy ty mi włączyłeś już myślenie?
Jeszcze nie? Dobra, włączam.
Nie mogę tu się zmieścić.
Spierdzielamy. No, <laughs> Max, nie.
Przepuść nas! Nie wolno tak.
I'm scared.
You... You scout?
I'm scared right now.
You scout?
Yes, I'm scared. Zamykam się tutaj, mam to gdzieś.
Y, y. O, o.
O, o, o.
O!
Nie wiem, gdzie oni są.
Y, popłynąłem z nurtem rzeki, wyleciałem z kana- kanałami.
Nie chcesz wiedzieć. O, nice.
One mogą tu gdzieś być.
One tutaj są.
Halo?
Ja jestem w jakiejś sterowni?
Oh shit! Oh shit! Oh shit!
Co?
Co się stało?
Co?
Nic, poszedłem po prostu, wyszedłem z drugiej strony kanałami i mam na dupie...
<laughs>
<laughs> Next...
Yy, no mam na dupie po prostu.
Next bocik cię goni?
No.
Oj, oj, oj.
Eh.
Cześć! Co? O! Admiros, chodź!
A, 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 dzięki.
Rozwa rozwaliłem ci to. Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Co wy robicie tam?
Nie wiem, czy on tam gonił, ale ten parkour
On tu...
Jezus Maria!
trochę przeszkadza.
O, przemstań. Gdzie one są?
Jest tam?
Nie słyszę ich.
Były tam. Nie wiem, czy poszedł za mną, ale patrzył jeden na, na mnie.
One jakieś dźwięki mają? O, rzek.
Nie idź tam, nie idź tam.
To jest rzeka jakaś. Płyniemy rzeką? Nie.
Tędy przyszedłem. Nie, nie przyszedłem tędy.
Nie, mo nie można płynąć.
A może? Nie.
Tym parkurem to się rozpędzasz, nawet jak nie sprintujesz.
Te...
Idę do nich, kuźwa.
<laughs>
Są gdzieś na zewnątrz.
Idę do nich.
Tu?
O! Leci!
O!
Leci! Leci!
Oh shit! Oh shit!
Gdzie, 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 gdzie?
O! W tym rzut! W tym...
Oh shit!
Aaaa!
Oh shit!
Wow! Go, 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 go!
A!
Czekaj, nie!
Tak, tutaj nie ma przejścia!
Nie!
Mamy
Tutaj nie ma przejścia!
Nie!
pozamiatane!
Tutaj nie ma przejścia!
A! O, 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 o! Czekaj!
O fuck shit! O shit!
Czekaj! Aaaa!
O shit!
<laughs> O, tu mnie nie złapią. Ciul, tu mnie nie złapią.
O, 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 o kur...
<laughs> Co się stało, Chucken?
Okej.
Jesus!
Security. O, to brzmi dobrze.
Tu mogę jakoś przejść?
O kurwa!
Ale...
P, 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 p.
Ale po co te przekleństwa?
Przepraszam, ale mnie gonię.
Proszę nie bluźnić.
O, widziałem cię! O, o, o!
Czy one potrafią chodzić po wszystkim?
Chciał mi do wentylacji wbić gnojek!
Nie wiem, do, wenty do wentylacji wskakuj.
Chciał mi wbić do wentyla, ej!
O, o, o.
Oh shit!
Kto to, kto to w ogóle jest ten go? O, cześć, Chucken.
O, o.
Słyszę go.
Jak kto to był? Halo? Halo? Kto to był?
Gdzie?
Kto to...
O!
O, o!
Kto to był? Kto to był?
O nie, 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 nie!
Kto, kto szedł wentylacją tutaj?
Tu, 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 tu. Ja szedłem wentylacją, ale ucieka.
O! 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 O, jak on wygląda!
Na górę? Ej, ktoś chyba je wziął jednego. O, jednak nie.
Au! Odrodziłem się i mnie zabił!
Odciągam go, odciągam go!
Oh shit. Ej, ja strollowałem je, nic mi nie robią.
O! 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 Bo, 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 bo! Nie! Dot! Ała! Ała! Ja chcę wziąć broń, daj mi spokój.
<laughs>
O, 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 o.
O!
O, nie może wejść po schodach,
Szybko!
Nie!
Szybko!
biedulek.
Dobra, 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 dobra.
Ej, chłopaki, zaklinowałem jednego, nie może wejść po schodach.
O, jak nie, jak nie może się do ciebie dostać, to się, to się w końcu tepnie, więc uważaj.
Fuck, znowu jestem ślepym.
Oła, oła.
Jestem w ślepym zaułku.
What the hell?
Jakim ślepym za...
Czemu one gadają tak dziwnie?
A, what the shit! No przecież szedłem sobie tylko...
<laughs> Oh shit, jednak wszedł po schodach.
O, Chucken! Chucken, czemu ty masz aparat w ręku?
No to ty, Admiros, uciekaj, <laughs> uciekaj, uciekaj.
Czemu ty masz aparat w ręku?
Nie wiem, czemu mam aparat w ręku.
Eee, nie odwracaj się po D! Nie odwracaj się po D!
Ech.
A, co ja robię?
Gdzie wy jesteście?
Nie! Co ja zrobiłem? Rzeka!
Gdzie wy
Idzie,
Rzeka!
jesteście? To jest
A, a,
idzie.
pytanie.
a, a, zostaw mnie! Zostaw mnie! No, no!
Zamykam im drzwi, nara.
No! A! Ten parkour, ten parkour jest głupi, nie podoba mi się, powiem szczerze.
Ech.
Le, wolisz, wolisz, wolisz Outlasta?
No strasznie jakoś tak...
Wow, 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 wow! Don't!
O.
Don't, don't.
O!
Au!
No wow!
Chucken, czemu zginąłeś razem ze mną?
O!
Od tego samego?
Nie wiem, bo się pojawił nagle obok mnie! Może faktycznie wezmę chyba tego...
Hi!
Hi!
A!
A! Chucken jest za tobą! <laughs>
Wiem!
Ja ci zaraz chyba skręcę kręgosłup, nie?
Ty, one są szybkie nawet!
No raczej! O!
Nie! A!
Włączyłem sobie Outlasta, nie?
Dobra, dobra.
Aha.
Oh shit. Oh shit, ile ich tu jest.
Outlast jest gdzie?
E, w Oder.
Oder.
Ale ich tu jest.
Outlast. O, ja mam error!
O!
O. He!
Dobra, ja wezmę sobie zwykły ten.
He!
E... Niech będzie ten parkour, trudno.
O kurde, myślałem, że mnie tu nie dorwie, a on tu wskoczył!
Siema! Siema, Nextbocie.
<laughs> Drugi się pojawił.
O!
Dwóch za mną biegnie. No! Aaaa! <laughs> Odcięły mnie chamy inteligentne.
To jest festiwal umierania.
In inteligentne bestie, kuźwa.
Tak.
<laughs> Eh.
Dobra, ej, one tu szły, dobra, to ja nie.
Powiem wam, że to wchodzenie po ścianach w ogóle się nie przydaje.
No nie, ani trochę.
O, siema, jeden, drugi, dwa tutaj, trzy!
Eh.
Siema, przepany.
Co?
Eh.
Cztery aż!
Ła! Nie! <laughs>
What the fuck, man?
Cztery w jednym miejscu? Gdzie ty jesteś?
Jakie cztery?
O!
O!
Wow!
Ja też...
Faktycznie cztery w jednym miejscu.
Ja też włączam Outlasta, mam to gdzieś.
<laughs>
Oh shit!
Co to było?
Cztery!
O kurde!
Nie! Nie! <laughs> To nie ma co! Admirosie!
Siema!
Do góry, do góry, do góry, do góry!
Au!
Fucking shit.
Ty one przyspieszają, czy mi się wydaje?
<laughs> I don't know.
I don't know. Uh, uh,
Ale głupie Nextboty.
Inteligentne są!
uh,
Są inteligentne gnojki.
Uciekaj!
Co, co, co?
Uciekaj!
Co? No nie mogę!
Nie! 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 Kurwa! O!
Siemano, przyszedłem. O kurde, cztery.
Jaka, jaka pania...
Fuck!
Ja przed nimi uciekam.
O, nie!
Admiros, czemu ty nie giniesz?
Ra, ra, ra.
Ja pierdzielę, jak mi na ryj wskoczył.
O, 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 o.
Ej ty! Gdzie one są? Oh shit!
O nie, wy sobie jaja robicie, ich jest
<laughs>
Oh shit, jest mi w chole!
dużo! Oni są wszędzie!
Oni się, oni się produkują sami! Jakim cudem oni się...
O, skąd się tu wziął kolejny?
Jakim cudem oni się sami reprodukują tam?
Chucken ich reprodukuje.
O, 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 o.
Nie!
Nie?
Nie, oni sami!
What?
No!
Może jak zabijają, to się rozmnażają.
Z czasem się rozmnażają, nie?
A może?
Dobra, uciekłem.
A!
Wynocha mi z tym.
Admiros! Admiros jest zaraz za tobą, uważaj!
Dobra, dobra.
Nie zatrzymuj mi się przed drzwiami, proszę cię.
Próbuję.
O shit.
Goni nas gnój!
Parkour.
Ty aparat masz w
Parkour.
O
Parkour.
ręku, why?
kurwa!
<laughs>
<laughs> Głupie chodzenie po ścianach nie działa.
Ile ich jest?
No nie.
Ej, a może bym się wdrapał, to by mnie zerwały.
A o! A o! A o! Admirosie, uważaj! O, robię go.
O!
Nie.
O!
O, robię gnoja. O, robię gnoja tutaj.
O fuck, shit, fuck, shit, fuck, shit, fuck.
Gdzie on jest?
Za szybki! Za szybki jest!
Czy on ciebie goni? A o, wow, wow, wow!
Goni, goni, goni mnie!
Panowie?
Uuu, o nie!
Panowie?
Na mnie się skupił teraz!
Panowie?
Dobrze!
No, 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 o shit! I drugi mnie odcina właśnie teraz. No to super. E!
Ech.
Dobra, dobra, elo, elo!
Co to jest za dźwięk?
Elo, ziom! O! <laughs> Poleciałem do wody.
Nie mogę tu wejść! Ej, to bez sens!
<laughs> Dajcie mi się odrodzić. Oni się respawnują i rozmnażają.
<laughs> Nie!
Oh shit, co to jest?
Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Co to jest? Oh my god!
Nie wiem!
Jest ich trzech, czterech, pięciu, ilu?
Nie wiem!
Oh my god!
Siedmiu co najmniej naliczyłem.
<laughs> Ilu? Iluś ty żeś naspałnił, Chucken?
<laughs>
Nie wiem. What the fuck?
Iluś ty ich...
Co za dźwięk?
Jednego wystarczyło zespałnić, a ty kurwa milion ich dałeś.
Oh shit. Dobra, całe szczęście nie mogą tutaj wejść.
Nie gonią mnie już, dobra, elo, elo.
Zniknęli wszyscy.
I.
Gdzie oni się podzieli?
Ja nawet nie wiem, gdzie ja idę. Czekaj, czekaj, gdzie jesteś?
Dobra, podejdę bliżej.
Chucken, gdzie jesteś?
Co to do cholery?
O!
Figur!
Chucken, co ty zrobiłeś? Co to jest do cholery figure?
Dobra.
Coś ty tu naspałnił!
O fuck, o fuck.
Dark figure.
A what?
O!
What zabił?
<laughs> World Kill Max!
<laughs>
Czemu cię świat zabił?
Nie wiem, świat mnie nienawidzi.
O, świat jest okrutny.
Świat mnie nienawidzi.
Siema, Admirosie, co tam? O.
What the hell?
A, sie, to ty jesteś Max.
Czemu to jest takie szybkie?
Eee, tak to byłem ja. O, gdzie ja się...
O, cześć, cześć Max.
Gdzie? What? Czy my wylądowaliśmy w śmietniku? Od, odsuń się.
Chyba tak.
Ej!
<laughs> A!
O, kurde. Dobra.
<laughs>
<laughs>
Co jest grane? Te boty są nienormalne, nie mogły wejść na drabinę i nagle się tepnęły do mnie.
Co to było w ogóle? Tak, no one tak działają. Chucken, chodź tędy.
Którędy? Tędy?
Jesus.
Wentylacją?
No.
No wynocha, Dark Figure.
Ech. Czy nie można tu wejść?
Zostaw mnie w spokoju.
Dzięki.
No super!
Stop. Au!
Czekaj, gdzie ja mam tą broń? Tu. E, dobra, idziemy. Gdzie my się przedostaliśmy?
No, come on! Ech.
<laughs>
<laughs> Co się dzieje?
Dadzą mi się ruszyć dzisiaj, czy nie?
Co się dzieje? O!
O, widziałem, jak tam biegł.
Uważaj, bo zaraz coś wyjdzie zza rogu. Za...
O!
O!
Ja dostałem
Ło!
O!
zza rogu właśnie.
O!
O!
O! O! O!
Co to jest?
Leci! <laughs> To jest figur!
No nie!
To jest figur!
Szybko! Zamykaj drzwi za sobą. Dobra, elo, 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 elo. <laughs> Jak biegniemy!
Figury są niebezpieczne.
Jak...
O, dobra, to jest...
Chodź, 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 chodź.
To było Admiros.
O!
Nie! Żegnajcie!
O, fuck!
No!
<laughs>
No! One są mega szybkie.
No! Au!
Ja mówię jednego, dwa nextbocika na mapę, ten...
Co tu się dzieje?
A!
O!
Chucken, co ty odpaliłeś?
O!
<laughs>
Nie wiem.
Oh my fucking god!
Nie wiem.
Jakie one są mega głośne. O, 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 i są mega creepy! Uciekaj, Admiros!
O, o! O, o!
Uciekaj!
<laughs>
Kurwa!
Szybko tryb parkura!
Tak!
Jak ty możesz szybciej biec niż ja?
Bo ja skakam.
Puść mnie! Dobra, idę w, le w, pra w prawo. Siema.
Czy one mnie gonią?
Oj, oj, oj.
Nie, to, to tylko Admiros.
Ja, ja. Spokojnie.
Dobra.
Ty, uspokoiło się, nie ma ich już.
Zgubi, zgubiliśmy ich.
Na pewno?
Chyba tak. Mam nadzieję, że tak.
Um,
Chyba.
Czemu wy macie aparaty w rękach cały czas?
um, no nie wiem.
What the shit?
Nie mam, a bo patrz, jak, jak weźmiesz ten parkour, to masz aparat pewnie.
Serio? Wow.
A jak wezmę latern?
Dlatego ja mam Outlasta. <laughs> Co ty?
Elo.
Co ty spawnisz, Chucken?
Elo.
Oh, hello.
No spawnie inne Nextboty, nie?
<laughs>
Miało być dwa na jedną mapę! Uuu!
O, biegnie. Dobra, jest.
What?
O!
Uuu, da, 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 Run Forest!
Run. E! A, zaklinowałem się!
<laughs> Nie.
Zaklinowałem się! O wow, o wow.
Czy to mnie coś cały czas goni?
O!
Tak, to mnie cały czas goni.
O! O!
Oh shit. Oh shit.
O, o.
Oh shit! Jakie to jest szybkie teraz!
Pomocy!
<laughs>
Pomocy! Pomocy! Pomocy!
Don't!
A!
Don't kill me!
Przeszło.
Don't kill me, please!
No niestety, zginąłem.
Niestety, poległem. Okej.
<laughs> I... Siema?
Oh my god.
Albo i nie siema.
To mi się nie podobało. Kogo się tu zespałni? Pokaż mi. Gdzie?
Poka.
Gdzie on jest?
Ła! Ja już widzę, co zespałnił.
No.
Co? Co to?
Chłopa jakiegoś wściekłego.
What?
No nie, znowu ślepy zaułek, idę stąd, idę stąd.
Jakiego wściekłego hopa?
Takiego.
Richard, a to ten!
Ten.
To ten... A, what the fuck! Nawet go nie widziałem! Skąd mnie
No.
No, on jest bardzo szybki.
zabił? Ja chcę go zobaczyć na swoje żywe oczy. O! What the fuck?
O, o, o!
Aha.
Oh my...
No jest straszny!
No, nie masz czasu na reakcję nawet!
Tak.
What the fuck?
Tak!
Przed chwilą tu był, a już go nie ma. What the hell?
O, cześć!
Cześć, co tam?
Nie wiem, nie, no ja, ja chcę znaleźć jakiś high ground, nie?
Dawaj! I have a high ground!
Punkt, punkt obserwacyjny.
Oh, oh my god!
Au!
Aaaa!
Czy on jest za nami, za tobą był?
<laughs>
Nie ma szans na reakcję.
Nie ma szans na reakcję.
O!
<laughs> Jaki, jaki to jest głupi Nextbot.
Stój! Nieważne.
Ja pierdzielę.
Z wściekliznę ma chłop.
No!
Wiesz co, kogo mi przypomina?
Kogo?
Troszkę nieśmiałka, jak tak biegnie z takimi rękoma do ciebie.
Elo.
O Jezu, wystraszyłem się ciebie, Admirosie.
Siema, jestem Nextbotem. Uuu.
O, przez okno wyskoczyłem, ałaj.
Żartowałem.
Rozglądaj się, rozglądaj się, czy on gdzieś nie biegnie, nie?
Po co?
Tak nie zdążymy zareagować.
Jak i tak nie masz czasu na reakcję.
To specjalnie włączę ten parkour.
Patrz na to. Le, park le parkour.
Gdzie on jest? Nawet go nie można robić, nie? O, hej. Co tam chłopaki?
Cześć.
Hello.
Co tam chłopaki? Jezu.
Jest tam! W wodę wskoczył! W wodę wskoczył!
What?
Skoczył w wodę?
Tak, w wodę wskoczył. Tam jak patrzę. Tu, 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 gdzie idziesz właśnie?
Skoczył w wodę.
Przysięgam, że był w wodzie tam.
Are you sure about that?
Jest tam! Patrzcie, patrzcie! Tam, tam, tam.
Gdzie?
Widzicie? Na wodzie.
A jest! Biega tam!
Jest tam!
Gdzie?
No tam!
Gliczuje się w, w wodzie.
Prosto!
Co ty kombinujesz?
E!
Aha! Nie, nie!
<laughs>
Ała!
No daj mi się odrodzić, kuźwa!
On chyba za mną pobiegł.
Chodź tu, mam go! Ej, tych Nextbotów się nawet nie da złapać tym, Psychic Gunem.
O. Nie.
Nie da się.
Psychic gun?
Czy tam Physic Gun? Jak to się nazywa?
No fizyk, fizyk.
Physic Gun.
O, hello!
Mam go! Mam go!
Dawaj, dobrze! Trzymaj
Mam go!
Masz go? Masz go?
gnoja!
Mam go! Mam go!
Trzymaj go!
Mam go! A!
O, to nic nie dało! Au!
O, o!
<laughs>
<laughs> Nie da się!
Trzy, trzy.
Nie da się.
Co on brał?
Czekaj, a czy da się nim sterować?
Powiedz, że tak.
Pilsy?
Powiedz, że tak. Powiedz, że tak.
Nie można.
A!
Ajajaj.
A!
To było zbyt piękne i zbyt szybkie.
O, hello there! Czy ty nacisnąłeś Z?
Może.
O, to dobrze, bo akurat biegł na mnie i zniknął.
To jest chyba najbardziej przerażający Nextbot so far.
Monisia?
Monisia?
O, tylko że ja nie subskrybuję Monisi. Dla mnie to jest
I widzisz errory?
Aha.
przerażająca szachownica! A, a, to szachownica!
<laughs>
A, ile tego tu jest?
Aaaa!
Szachownica!
Moniśki!
A, a.
Tak, tak.
<laughs>
Moni, ale są wolne, łatwe do robienia, nic tam nie zrobią.
Mua.
Na, <laughs> najgorzej było, gdy był ten, gdy była tamta mapa, nie?
Au.
Jest, tam nie było ucieczki za bardzo. I.
Nie.
Monisia, gdzie ty być?
Au!
Serio? Oh shit, what?
O, o.
Oh hi!
Kto to jest ten idol? O co chodzi? Ja go widziałem wiele razy na TikToku, ale nigdy nie wiedziałem, kto to jest.
Super Idol!
Kto to?
Nie wiem, kto to jest, naprawdę, przysięgam.
Kto to? Ja też nie znam.
Są memy, ja też nie wiem, co, co to jest, ale są z nim memy.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Chcę go zobaczyć. Biegnę. Biegnę przed siebie.
Eee, nie chcesz go zobaczyć.
Bieg... Chcę go zobaczyć, gdzie on jest. O, hi! O, ha!
Zostaw mnie! Eee. Eee. Eee.
Co, ale on w ogóle nic nie mówi. What the shit?
Mówi, mówi coś.
Mówi, ale strasznie cicho.
No cichutki jest.
No.
Wiesz, jakie są najlepsze Nextboty? Te, które ogrywaliśmy w pierwszym odcinku, te straszne!
<laughs> Smiler?
Kwadrat. Smiler kwadrat, nie?
Uuu.
Jaki kwadrat?
<laughs>
Jaki kwadrat? Bum, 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 bum. A! Idol! O hej!
No, takie sup, sup.
Ktoś cię goni?
Siema. Nie. Chyba nie.
Are you sure?
Nie wiem, nie wiem.
Jak to nie? Obunga!
What the fuck
Coś,
Aaaa!
was that?
coś tam słyszałem.
A, what the, co to jest? Co to jest? Co to jest?
What?
Aaaa! Aaaa! <laughs> Ile ich tu?
Na szczęście się sfokusowałem na ciebie.
Woo!
Hehe.
Eee, be, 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 boing, boing, boing. Uciekam, uciekam, uciekam! Brr, brr. Gonią mnie?
Tak. A ja nie podejdę.
Nie. Nie, nie gonią mnie. Chucken, Chucken, co cię zabi...
Au.
Aaa! Uuu, okej. Halo? Wybiegam! Wybiegam! O, fuck!